Człowiek bezżenny troszczy się o sprawy Pana, zamężny zaś jakby się przypodobać żonie. Możemy przeczytać w siódmym rozdziale pierwszego listu do Koryntian świętego Pawła Apostoła, który także był bezżenny, jak nasz Pan Jezus Chrystus, który w dziewiętnastym rozdziale Ewangelii według świętego Mateusza miał wygłosić następującą mowę o celibacie, że niektórzy rodzą się niezdolni do małżeństwa z łona matki, innych ludzie takimi uczynili, a jeszcze inni, niektórzy wybrali to ze względu na Królestwo Boże. Kto może pojąć, niech pojmuje. Niestety współczesny człowiek, który żyje w brudzie swojego grzechu nieczystego, który kala jego sumienie, jak może zrozumieć stan życia, który jest mu obcy, w którym nie żyje? Bo człowiek dopiero kiedy dotyka go tragedia, zaczyna myśleć o tym Panu Bogu. Jednak niestety współczesny człowiek nawet w chwili tejże tragedii nie prosi Boga o pomoc, tylko go jeszcze bardziej przeklina. A wszystko to jest skutkiem braku miłości, która jest zrodzona przez grzechy nieczyste i brudne sumienie, zamiast miłości, która jest w czystości. Warto zaznaczyć, że już w Starym Testamencie mieliśmy takie osoby, jak chociażby prorok Jeremiasz, które Bóg w szczególności wzywał do celibatu, aby były świadkiem działania Pana Boga pośród ludzi i Jego obecności. Mieli oni samych ludzi do nawrócenia nawoływać. Jednak niestety we współczesnym świecie cnota czystości jest wyszydzana, jest bardzo często traktowana w sposób obelżywy przez ludzi, którzy sami mają problem z tą czystością, ponieważ żyją w nieczystości. Ktoś, kto żyje w nieczystości, ma zostać kapłanem, zakonnikiem czy inną osobą konsekrowaną, ma służyć Panu Bogu. Pamiętajmy, że w życiu duchowym nie ma nic pomiędzy, nie ma, że trochę sobie nagrzeszę, a trochę będę żył z Panem Bogiem w przyjaźni i spokoju, ponieważ kto nie jest ze mną, jest przeciwko mnie, a kto nie sieje ze mną, ten rozprasza. W szczególności Pan Bóg kocha czystość jako największą cnotę, która wyraża miłość, która jest ofiarna. Natomiast w szczególnej nienawiści u Pana Boga jest nieczystość, która kala człowieka i niszczy w nim obraz Boży.